Szczęść Boże. Dzisiejsze słowo stawia przed nami poprzeczkę po ludzku, wydaje się nie do pokonania. Dlatego prośmy Jezusa o drogi rozwiązania, o to, by On sam otwierał nasze serce. Panie Jezu, który jesteś Bogiem i Panem naszych serc, prosimy Cię o łaski na ten czas, o Twoje działanie, o to, byś otwierał nasze serca. Ty wiesz, co w nich jest, wiesz, ile jest w nich lęku, ale wiesz też, ile jest w nich dobra. Prosimy, pobłogosław ten czas słuchania Twojego słowa, wsłuchiwania się w to słowo, wszelkich prób rozumienia tego słowa, przyjmowania w swoim życiu. Niech ten czas będzie błogosławiony i niech przyniesie dobre owoce. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Lecz powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miło- miłość tym, którzy ich miłują. I jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając, a wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny.
Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczane. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarę dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrze wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Pierwsze słowa, które mówi do nas Chrystus: miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Cztery przykazania Jezusa. Wydaje się, że już tutaj, na początku tej Ewangelii, możemy polec i powiedzieć: już dalej nie dam rady, nie jestem w stanie nawet tego wypełnić. A jednak Jezus daje nam te przykazania i nie zostawia nas samymi z tymi przykazaniami czy poleceniami. On sam z nami idzie i tylko w łączności z Nim możemy zacząć tę drogę. Bez Niego nawet nie warto zaczynać, bo nie damy rady. Nie dasz rady iść sam bez Chrystusa, jeśli chcesz wypełnić te Jego słowo. Przebaczenie jest głęboką tajemnicą cierpienia. Nawet trudno czasami dotknąć tego tematu. Jest tak bolesny, jest tak trudny. Te rany czasem są tak bardzo głębokie i tak dotkliwe, że już sama myśl o wydarzeniu, o osobie, o osobach, które skrzywdziły nas, tak boli, że bez Chrystusa nawet nie warto tego dotykać i tego zaczynać. Okazać miłość tym, którzy skrzywdzą. Miłujcie waszych nieprzyjaciół i dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Okazać miłość tym, którzy krzywdzą, którzy są powodem bólu i cierpienia. A może popatrz na te osoby teraz w swoim życiu, które są powodem tego cierpienia. Może jedna osoba szczególna jakaś, która ci wraca do twojego umysłu, do twojego serca, która skrzywdziła. I może łatwiej wybaczyć tę krzywdę, która się kiedyś stała, której konsekwencje już minęły.
która dzisiaj już jest przeszłością, ale tę krzywdę, która trwa, która ciągle boli, której konsekwencje odczuwasz każdego dnia, bardzo trudno jest przebaczać. Czasem to trzeba czynić każdego dnia od nowa, bo się przypomina, bo jest, bo się starasz przebaczyć, ale następnego dnia ci wraca. Wraca ci ta osoba, to wydarzenie, konsekwencje tych wydarzeń, bo to ciągle boli, bo to ciągle odczuwasz na sobie, bo ta krzywda ciągle cię dotyka i cierpisz z powodu tej krzywdy, którą ci wyrządza człowiek. Konkretny, ten konkretny człowiek, albo ci konkretni ludzie. Wyrządzają tobie, twojej rodzinie, twoim bliskim. Taką krzywdę bardzo trudno jest wybaczyć, ale połącz to swoje cierpienie z cierpieniem Chrystusa. Pomyśl tego każdego dnia, że On też cierpiał i też przebaczył. I każdego dnia staraj się po prostu razem z Nim w łączności z Jego krzyżem powiedzieć: przebaczam. Być może na ten jeden dzień. Może następnego dnia znowu będziesz musiał się z tym zmierzyć, będziesz musiała się z tym zmierzyć. Ale nie warto rezygnować. Nie można rezygnować. Módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jest to jedyna droga. Modlić się za tych, którzy mówią o tobie źle, którzy cię oczerniali, oczerniają. Jezus też był oskarżany. Też próbowano pochwycić go na słowie, by go skazać, by go zniszczyć. On wie, jak to boli. Może na ciebie donoszą, oskarżają cię przed rodziną, przed znajomymi, przed wspólnotą. Szukają tego, co w tobie złe. Wywlekają jakieś sytuacje z przeszłości, próbują znaleźć zło w tobie i ciągle cię oskarżają. Pytanie tylko, dlaczego tak robią? Czy dlatego, żeby siebie wybielić, żeby siebie usprawiedliwić, żeby siebie uważać za dobrych? Pomódl się ty, za tych, którzy tak czynią, bo to jest jedyna droga. Być może kiedyś przestaną czynić ci krzywdę słowem.
Dawaj każdemu, kto cię prosi <clears throat> i nie dopominaj się zwrotu. Wydaje się głupie i niesprawiedliwe, a jednak daj to, co możesz. Daj temu, kto cię prosi, czas, delikatność, życzliwość. Daj swoją miłość, swoje zrozumienie, bo ten drugi człowiek, który obok ciebie jest, on tego potrzebuje. Potrzebuje zauważenia, potrzebuje twojego czasu, potrzebuje twojego uśmiechu, twoich dobrych oczu, dobrego spojrzenia. Potrzebuje twojej życzliwości. Daj mu to, daj jej to. A jeśli trzeba, podziel się rzeczami materialnymi. To wszystko, co możesz zostawić na tym świecie. Dobroć Twoją, Twoją życzliwość, Twoje dobra materialne, które możesz podzielić się z innymi. Tego wszystkiego ze sobą nie zabierzesz na ten drugi świat. Tych dóbr materialnych, tego bogactwa, które gromadzisz, tam już nie zabierzesz. A tu możesz to dać innym. I dalej Chrystus mówi: miłujcie waszych nieprzyjaciół i czyńcie dobrze, pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając, a wasza nagroda będzie wielka. I tutaj Jezus właśnie pokazuje perspektywę przyszłego życia, które przecież czeka każdego z nas. Jeśli popatrzysz na to twoje życie z perspektywy życia przyszłego, to wszystko nabiera innych kolorów. I co tam się będzie liczyć? To przebaczenie, ta trudna miłość nieprzyjaciół, to znoszenie cierpienia, które wydaje się bardzo ciężkie i niezrozumiałe, czasem trudnym krzyżem, którego chcesz się dzisiaj, teraz pozbyć. A tam będzie on miał wartość nieocenioną. Bo z czym staniesz przed Bogiem? Tylko z własnymi sukcesami, z tym, że coś się udało. Możesz stanąć przed Bogiem też ze własnym krzyżem, z cierpieniem, ze łzami, które nagromadziły się przez całe życie, z przebaczeniem tym, którzy cię skrzywdzili, z modlitwą za tych, którzy cię oczerniali.
A może jest odwrotnie? Może to ty jesteś tą osobą, która krzywdzi i nawet tego nie wiesz, albo wiesz, a mimo wszystko tak czynisz. Rozejrzyj się, czy ktoś nie płacze przez ciebie. Oby twoje ręce, kiedy staniesz przed Bogiem, nie były pełne czyichś łez i czyjejś krzywdy. Lepiej niech będą pełne już twoich łez i twojego cierpienia. Należy do ciebie. Z tego wszystkiego, co masz, czym się chlubisz, co osiągnąłeś, jeśli to jest czyjaś krzywda. Co ci z tego przyjdzie kiedyś? Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni, nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Jak łatwo wydać sąd o kimś, a przecież nie znasz serca tego człowieka. Masz prawo mieć swoją opinię, ale nie skazuj drugiego człowieka na śmierć. Przez swoje sądy, przez swoją obmowę. Nie oskarżaj innych. Dlatego, że ci to wygodne, bo im zazdrościsz. Nie oskarżaj innych. Miej dobre słowo. Nie sądź i nie potępiaj nikogo, bo nie znasz serca tego człowieka. Usprawiedliwiaj innych, aby nie będziesz sądzony. Bo jaki wyrok Bóg wydałby dzisiaj na ciebie na podstawie twoich słów, na podstawie twoich czynów? Jaki wyrok na ciebie dzisiaj wydałby Bóg, gdyby mierzył taką miarą, jaką mierzysz ty? Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną po brzegi wsypią w zanadrze wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Bądź hojny w miłości, bądź hojny w dawaniu siebie, tego, co masz, bo to jest ten czas, który dał ci Bóg. Te lata, które dał ci Bóg, te tygodnie, dni, godziny, które mijają i które możesz wypełnić dawaniem siebie innym, dawaniem życia innym, a nie odbieraniem im życia przez osądy, przez obmowy, przez krzywdy.
ale darowaniem im siebie, swojego czasu, swojej miłości, swoich dóbr. A otrzymasz od Boga nagrodę, która przerasta wszystkie Twoje oczekiwania i marzenia. Dostaniesz miarą ubitą, dobrą, utrzęsioną i wype- wypełnioną po brzegi. Obdarzą was bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Niech ta miara rzeczywiście będzie wielka. Niech nasze serca, Twoje, moje, każdego z nas, będzie tak otwarte, tak wielkie i tak pełne miłości, by mógł nas kiedyś Bóg obdarować sobą i życiem wiecznym razem z Nim. Amen.